Jest taka religia leada, tak? Że lead w tym internecie, że to jest najważniejsza rzecz, że banery, że ludzie na nie nie klikają, że i w ogóle te wszystkie rzeczy, aplikacje, Facebook, że to nie działa. Ja się z tym kompletnie nie zgadzam, tak? To znaczy lead leadem i to jest oczywiście, performance jest bardzo istotnym elementem komunikacji w internecie, no ale przecież jak nie było internetu, to też byli ludzie, którzy mówili, że reklama w telewizji nie działa, że reklama na billboardach nie działa. No a z reklamą w telewizji czy z reklamą na billboardach nie można było wejść w interakcję, no bo one były siłą rzeczy jakby komunikacją jednostronną, tak? To, że my wejdziemy z banerem w interakcję, czyli na niego klikniemy i jest takich ludzi, którzy w te banery klikają bardzo, bardzo mało, znacząco poniżej 1%, to nie znaczy, że one nie działają, tak? Bo to akcja to jest gdzieś na końcu tego modelu starego AIDA, czyli Awareness, Interest, Desire, Action, tak? I to, że jest, to, czyli banery jako takie były, są i będą. Aplikacje na Facebooku są i będą. Facebook jest i będzie. I to nie jest tak, że to się będzie jakoś znacząco zmieniało, tylko trzeba te narzędzia komunikacji w internecie, których rzeczywiście jest strasznie dużo, trudno jest nad nimi zapanować, trudno jest je wszystkie ogarnąć, zrozumieć. Trzeba po prostu narzędzia dostosowywać do celów.
Generalnie w czasach kryzysu wszyscy oglądamy pieniądze z dwóch stron, prawda, każdą złotówkę, zastanawiamy się nad tym, czy dobrze ją wydajemy, czy to jest słuszny, racjonalny, logiczny wydatek. Stąd też inwestowanie w media czy w narzędzia, które umożliwiają śledzenie tego i umożliwiają konfrontację tego komunikatu z faktycznym potem rezultatem, powinno być kluczem do sukcesu.
Pewnie wszystko można byłoby, szczerze mówiąc, w kontekście skutecznych narzędzi marketingowych nazwać dzisiaj aplikacją, ale mimo wszystko wciąż to będzie reklama, która będzie kierowała na przykład do samej aplikacji. I o ile problemem jest to, żeby złapać tą osobę, to kiedy ona już pobierze tą naszą aplikację na swoje urządzenie, tak naprawdę w tej aplikacji możemy zrobić wszystko, tak? Więc pewnie mobilna, standardowa reklama, stricte kierująca do aplikacji i później wykorzystanie tych sensorów, które w smartfonie są. Na komputerze nie mamy na przykład GPS-a, który pozwala perfekcyjnie zlokalizować tą osobę i wyświetlić reklamę nie targetowaną pod profil danej osoby, tylko na przykład pod profil miejsca, gdzie się znajduje.
W tych czasach promowanie produktów wymaga bardzo efektywnych działań. To znaczy najlepiej, kiedy ustalimy jakiś maksymalny poziom kosztów związanych z osiągnięciem konkretnego celu. W najbardziej idealnej sytuacji jest to na przykład sprzedaż produktu. Sprzedajemy coś za 100 zł, marża jest na tym 30 zł, to robimy wszystko, żeby mieć koszty pozyskania tej sprzedaży niższe niż 30 zł. W modelu real-time bidding przy wykorzystaniu mediów społecznościowych jesteśmy w stanie to przetestować nawet na małym budżecie. Jeżeli okazuje się, że te koszty są niższe niż marża, wtedy możemy nawet zwiększyć wielokrotnie budżet, a klient nie dopłaca do biznesu, tylko po prostu zarabia nawet na każdej sprzedaży.
Uważam też, że właśnie ten marketing transakcyjny to jest możliwość pełniejszego rozwoju, czyli rozwoju o te kategorie, które dotychczas nie były w stanie skorzystać z tego marketingu w internecie. Patrząc na to, czy on jest efektywny, czy jednocześnie ten efekt research online, purchase offline, no można powiedzieć, że nie był do końca skonsumowany przez marketing, ponieważ klienci faktycznie, czy klienci, reklamodawcy, którzy do tej pory nie prowadzą sprzedaży w internecie, a jednakowoż klienci wyszukują informacje o ich punktach w internecie, nie mieli możliwości skorzystać właśnie z tych mechanizmów online'owego marketingu efektywnościowego, ponieważ na koniec dnia nigdy nikt nie był w stanie stwierdzić, czy faktycznie doszło do faktycznie sprzedaży.